Halo, halo widzę, witam bardzo serdecznie, słuchajcie, z tej strony Zakrzak, no i mamy dzisiaj dwudziestego siódmego października oraz jak to robię codziennie, pokażę wam dzisiaj nowy sklep Fortnite. Słuchajcie, widzę, jak tego nie robicie, zostawcie suba na kanale, bardzo za to dziękuję. Lecimy, widzę, po dziewięćdziesiąt tysięcy e, oraz oczywiście tutaj, e, widzowie, e, dodałbym kilka osób do znaj, ale dzisiaj jest nowa lista, więc mnie zaproście, widzowie. Dzisiaj poprzejmujemy bardzo do osób, e, tylko dajcie mi zaprosić, bo dzisiaj będzie nowa lista, wie, widzowie, więc zapraszajcie, będziemy przyjmować. Widzę, ja wam życzę dobrego dnia, e, no i myślę, że możemy przejść do sklepu. Oczywiście tutaj możecie użyć kodu e, ZAKRZAKYTY w sklepie Fortnite. Wielkie dzięki, widzę, za wsparcie z kodem ZAKRZAKYTY. E, no i widzę, przejdźmy, słuchajcie, do do sklepu, co nie? A co dzisiaj mamy, widzowie? No dzisiaj mamy coś, co jest, widzowie, moim zdaniem potężnie ciekawe. Mianowicie mamy bohaterki, ale niezwykłe bohaterki, mamy bohaterki zombie, widzowie. E, zobaczmy sobie, jak to wygląda. No powiem wam szczerze, że e, skiny te, moim zdaniem, są zrobione bardzo dobrze. W sensie, jakby, widzowie, wow, nie? Jakby, nie wiem, widzę, dajcie znak, jak wam się podobają. Eee, przykłady, widzę, co możemy zmienić? Możemy zmienić oczywiście kolory ich, eee, to wiadomo, to, to było zawsze. Ale widzowie, możemy tak, maska skóry uzombiona, czyli możemy jakby zmniejszać lub zwiększać yy, uszkodzenie, widzowie, ubrania, jak możecie tutaj zobaczyć, oraz możemy ściągać buty, widzowie. E, możemy ściągnąć na przykład jednego, bądź, widzowie, e, dwa całe. Tak to wygląda. No powiem wam szczerze, ciekawe, ciekawe skiny. E, oczywiście możemy dobierać też kolory, na przykład, nie wiem, ja lubię zielony, to mogę zrobić coś zieloną, widzę bohaterę. Cyk, jest zielone elegancko. E, możemy również zmieniać kolor skóry, widzowie, na przykład czerwony, no nie no, zombie, jaki może być, nie wiem, zielony, tak samo. E, co tam widzę, kolor włosów, e, można zmieniać kolor oczu. No powiem wam szczerze, wygląda to ciekawie, naprawdę, dajcie znak, jak wam się podoba. No jak dla mnie spoko, no jak dla mnie spoko, w zestawie oczywiście emotka e, oraz sygnał zombie. W ogóle jest to emotka przechodzona, ten zombie teraz? Czy jak? Nie, nie, wątpię, że to jest przechodzone, ale bynajmniej zombiakowe i rozbite trochę, jak możecie zobaczyć. No powiem szczerze, to wygląda to ciekawie, widzę. I mogę wam pokrótce pokazać wszystkie skiny. Tutaj taki, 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 taki. Tutaj mamy męskie, widzę fryzury męskie oczywiście. E, tylko co ciekawe, nie możemy chyba fryzury zmienić. Tak, no nie ma fryzury, widzowie, no ale to chyba nic e, złego. Idąc dalej, mamy tak, widzę, trzy przedmioty, czyli oczywiście mm, po pierwsze impuls antymaterii, widzowie, jest to kilof, e, który jest, słuchajcie, widzowie, kilofem halloweenowym bohaterek, prawda, widzowie? E, no, powiem szczerze, wygląda podobnie do tamtego. Czym on się w ogóle różni, widzowie? E, na pewno jest, słuchajcie, tańszy. Mm, Na pewno jest tańszy. I chyba tak pulsuje, tamten chyba tak nie pulsował, tak mi się wydaje. Dalej mamy poplamiony płaszcz, <laughs> czyli widzę pelerynka, postrzępiona pelerynka, nie? Postrzępiona pelerynka, co możemy wybierać, widzę? Możemy oczywiście wybierać e, na niej e, plecak, znaczy e, jakby styl e, oraz możemy, widzowie, ją kolorować. E, Nieźle, naprawdę nieźle, widzę, naprawdę nieźle. E, też dajcie znać, jak wam się podoba. Oraz mamy jeszcze trupie piksele i jest to, widzowie, plecak, holoplecak. Yy, ale czekajcie, to jest drugi holoplecak w grze? Ej, tak, lol, ej, drugi holoplecak jakby, widzowie, trupie piksele. Tylko on jakby tak, yy, on tak, yy, no wiecie, o co chodzi, on, widzowie, nie jest taki ładny, tylko on jest taki czarno-biały. O, teraz to zauważyłem, widzicie to? Tak się zmienia, ty, no spoko, spoko zamysł. E, no i widzę, wszystko kosztuje tak, trzy i pół tysiąca, trzy i pół tysiąca, widzowie, a zestaw e, sprzętu, upadli bohaterowie, tysiąc pięćset. Elegancko. Idąc dalej, widzę rosyjska dusza, czyli tutaj emoteczka z serii ikon, e, tam Rasputin, nie? Widzę z muzyczką taką. E, no wpada w ucho, nie powiem, że nie. Ja mam tę emotkę, jedna z moich chyba ulubionych. Dalej, kryształ za osiemset, widzowie. E, kiedyś spocony, teraz nie wiem. Coraz mniej w ogóle widzę kryształów na mapie. Dawno nie widziałem kryształu, ale bardzo fajny skinek. Do niego mamy Bronto, oczywiście jak jest kryształ, no to zawsze jest Bronto, prawie zawsze. Do tego jeszcze Pterodaktyl za tysiąc dwieście lotnia, Gryzik za tysiąc dwieście. E, powróciła również Aurelia, widzowie, czyli królowa, e, królowa, e, złota królowa. E, może to jest jakaś królowa kostek dwa, nie wiem, widzowie, ale jest to bynajmniej królowa, która kiedyś miała swoją miejscówkę e, i tam był Scar, czy tam u, u Króla Oro to było, nie jestem już pewny. Skórka do broni, widzowie, yy, buława trybutu oraz kilof Sol. Yy, nie mogło zabraknąć gwiazdeczki za tysiąc dwieście, jakiś tutaj taki cukierkowy skin, chwytacz za osiemset, taki żółto-zielony. Yy, dalej mamy widzę cztery emotki. Po pierwsze Zośka, po drugie gumowe kości, po trzecie, słuchajcie, spoceniec, widzowie, za dwieście emotka e, oraz po czwarte Eureka, czyli napisanie papierku i wyrzucenie go jakby w kosmos. O, <laughs> dokładnie tak. Jeżeli chodzi o skiny tutaj, no to oczywiście dalej mamy Batmana w sklepie, który się śmieje. On wszedł ile? Wczoraj, przedwczoraj do sklepu. Coś takiego, widzowie. Mamy oczywiście dalej zestaw drużyn na start, przepraszam, widzowie. Nie mogłoby go zabraknąć. Tak samo Ariana Grande, astronautka, widzowie, zwykła Ariana Grande, zestaw Duna, no to wszystko, co jest już w sklepie e, kilka dni. Baba Jaga, widzowie, Grizabella, które weszły wczoraj. Tutaj wszystkie inne skiny halloweenowe, zestaw Mumii, Grobego Kruka. No i mamy w ogóle nowy zestaw Larsa, taka ciekawostka, widzowie, w którym znajduje się Ratowanie świata. Ukończ pierwszą misję obrony burzowej tarczy w bazie głównej, otrzymasz nagrody, dostęp do kampanii ratowania świata, plecak, burzowy brzdękacz, Larsa oraz oczywiście widzę siekacz śmigłowy. Tak to, słuchajcie, wygląda. No i tam jakieś tysiąc fałdolców na ratowaniu jest do zdobycia, nie? I stąd oprócz tego pakiety się nie zmieniły, ekipaka dalej ta sama. Niedługo mamy widzowie listopad, więc ekipaka się zmieni. Słuchajcie, widzę, subskrybujcie kanał, wbijajcie na Discorda, Insta, linki w opisie. A ja wam dziękuję bardzo za oglądanie, trzymajcie się, no i kodzik zakrzak w sklepie. Trzymajcie się widzowie, elo elo, bye bye, cześć, cześć, siemaneczko.